Siemka, witam w kolejnej części zmagań z kosmosem. Dzisiaj kontynuujemy te misje, które wyskoczyły na ostatnim razem. I to będzie lądowanie na lądowanie na Munie. Mały krok dla Kerbala. I tak, poza tym trzeba umieścić flagę na Muńskim Mare. Czyli najlepiej by było wylądować od razu na tym Muńskim Mare i umieścić tam flagę. To wtedy zaskakuj-, zaskakują dwie misje naraz. A to jest jakaś orbita na orbita wokół Kerbina na specyficznej wysokości. Więc to później. A najpierw to. Yy, dobra, więc wczytam sobie tą rakietę, którą zrobiłem orbitę na Munie. I na pewno z niej się da coś ulepić, żeby tam od razu wylądować. Ona już miała być do lądowania, bo mi się pomyliły misje. Ale i tak by nie dała rady, bo paliwa starczyło mi na styk z samą orbitą. Więc yy, ostatnio odblokowałem sobie w badaniach jakieś silniki, nie silniki. To wydaje mi się, że się teraz przyda. Dobra, wywalę najpierw ten człon, którym startowałem, bo mam teraz mocniejsze trochę silniki, to pewnie sprawniej to pójdzie. Ok, dam sobie tego szypera. No i klasycznie chyba po bokach coś. Mam teraz takie duże wykop. Wcześniej używałem dudników. Chyba. I do tego... Ok. Odpalę chyba wszystkie najpierw. I tym sobie będę po prostu sterował mocą jego. Czyli tak. Odpalam, odłączam trzy, odłączam ten. I reszta już powinna być dobrze, tylko tam ze spadochroną. O właśnie. Spadochronu osobno chciałem dać. Może to uleci, a może nie. Startujemy. Ok, start. No i słabo. Chyba będę musiał jeszcze dodać ze dwa te takie boostery. Bo zaraz jak one mi odpadną, zostanie ten jeden, to coś czuję, że nie ulecę za daleko. I obraca mi się rakieta.
Dobra, cofnę do startu, dodam sobie lotki. Okej. Dobra, kładę się lekko. A i tak mi się obraca rakieta. Dobra, no powoli to idzie, ale jeszcze mam dużo paliwa nawet. No tu nieciekawie to wygląda w sumie. Bo zaraz zacznę spadać. Nie, dobra, jeszcze raz. Dodam sobie jeszcze ze dwa te boostery. Śmiesznie to wygląda, ale powinno dać radę. Okej, na pewno teraz szybciej przyspieszam. No, trochę mozolnie to idzie. Ciekawe, czy tym jednym silnikiem mi się uda orbitę zrobić. Okej, więc udało mi się na tym jednym silniku zrobić całą orbitę. A jeszcze kawałek na Muna sobie polecę nim, bo mi zostało dwieście czterdzieści metrów. Także spoko wyszło. Dobra, złapię tu Muna. Będę musiał w trakcie sobie odłączyć, bo braknie mi tego chyba. dziewięćset mam do spalenia. Tu mam dwieście czterdzieści. Okej. Lecimy. Aha, tylko bardzo powoli. No ale dobra, już zmienię, to będzie szybciej chyba. A, tylko teraz mam te. Dobra, wyłączę na razie ten, ten. I spróbuję na tych samych polecieć. Będę musiał je chyba odrzucić.
No. Super, konstrukcja wyszła. Ale i tak się złapię, przestrzeliłem trochę. Ale okej, dobra. A i przeczytałem sobie, że ten, że ten biom Mare to jest, są te ciemne plamy jakby. To będę musiał celować gdzieś w te ciemne plamy. No ale one chyba są całkiem duże, więc nie powinno być problemu. Aha, chwila, stop. Ja lecę prosto na księżyc. Jak się z tego wydostać teraz? Jakoś tym? Albo tym? Okej. Dobra, tym mi się uda uciec. Tam właśnie był jakiś wykrzyknik, jak planowałem ten manewr, ale trochę go olałem. Nie wiedziałem, że to jest zderzenie z księżycem. Dobra, uratowane. Aha, czyli gdzieś na takim ciemnym. Łe, to chyba damy radę. Tylko muszę najpierw sobie chyba dolecieć tutaj i zamknąć tą orbitę. Aha, ale ja tu bardzo szybko lecę. To już nie wiem, czy tego paliwa aż tak wystarczy. Trzy kilometry jeszcze mam przyspieszania. Chciałbym wylądować gdzieś na tym ciemnym. Tylko on się pewnie będzie kręcił i mi będzie uciekał. Dobra. Jakbym był gdzieś tu, o tu, to mógłbym wtedy zacząć zwalniać. I by mnie gdzieś tu zrzuciło. Tak zróbmy. Tylko może kawałek dalej sobie przeskoczę. Stop. Nie w tą stronę przecież lecę. Muszę gdzieś tu przeskoczyć. Okej. To sobie zacznę zwalniać, żeby gdzieś tu spaść. Gdzie ja spadnę? Tu, za daleko. Okej, dam tu, bo jeszcze będę hamował, to pewnie mi się gdzieś tu przesunie. A w sumie mogłem chociaż zapisać. Dobra, zwalniam. Ogólnie ja ten stage będę musiał odłączyć, żeby wylądować, bo tu mam dopiero nóżki. Więc chciałbym jak najwięcej paliwa stąd wykorzystać najpierw. Dobra. Będę sobie teraz powoli spadał. Mam nadzieję, że to mi zaliczy ten biom. Powinno. Okej, odłączam.
Rozłóż te nogi. Dobra, nie. Oj. Ale to wybuchło. Dobra, powoli sobie spadam. O, no i się udało. No i klasa. Mam nadzieję, że tyle mi wystarczy do powrotu na ziemię. Teraz trzeba wbić tą flagę chyba. Oj. Trochę się giba ta rakieta, jak on wyszedł. Okej. Analiza po ustaw flagę. O. Pierwszy. Ej. Ej, nie ma dużego R w tej czcionce. Pierwsze lądowanie. Aha, dobra, to mi się samo tak pisze, takim Pokemonem. Ja wszystko kapsem napisałem. Okej, misja zaliczona. Świetnie. Mam nadzieję, że tu nie ma jakiegoś zapasu tlenu. Okej, to jeszcze zrobię jakieś badania tylko. Analiza powierzchni. Okej, mam próbki. sto trzydzieści sześć. Jeszcze mogę zrobić obserwację załogi. Okej, obserwacje zrobione. Jeszcze sobie zbadam tym modułem. Tylko muszę tam teraz jakoś wrócić, żeby tej rakiety nie przewrócić. A miałem chwyć. Kurde. Okej. Wejdź. Super. Dobra, wszystko się wysłało. A to są te jego próbki, co on zebrał chyba. Dobra, to z tym już muszę wrócić. Teraz tak, w którą stronę? Oj, w prawo miał być. Okej, mam chwilę, żeby sobie manewr zrobić.
No ale tu chyba nie ma co manewrować, muszę po prostu przyspieszyć. No, chyba mi nie starczy paliwa. No oczywiście, że mi nie starczy. Chociaż może. Ej, dobra, jak to dobrze rozegram, to mi starczy. No dobra. Ustawię chyba gdzieś na czterdzieści kilometrów, żeby była ta peryapsa. I pewnie na dwa albo trzy razy będę tam wchodził. Albo dobra, dam trzydzieści. Tak, dam trzydzieści. Dobra, jest trzydzieści kilometrów. I spróbuję wylądować. O nie. Okej, naprostował się w ostatniej chwili. Przez chwilę bokiem wchodziłem. Ale fart. Aha, i nawet na raz się udało to zrobić. Myślałem, że z dwa razy będę krążył. Okej, najpierw spowalniające. W sumie ten drugi też już mogę. Dobra, wszystkie spadochrony rozłożone. I chyba wyląduję bezpiecznie. Dobra, udało się. Koziołkuję trochę. Dobra, odzyskam go, bo zaraz się jeszcze rozwali. Teraz tak o, mały krok dla Kerbala. trzysta punktów badań. Wyślij. Dzięki nauko. I pierwsze kroki. Umieść flagę na młyńskim Mare. Okej. Tu trochę mniej, bo sto tylko. Dzięki nauko. Dobra, wrzuciło od razu nowe misje jakieś. Sygnał z Muna. Oho. Muszę jakiś sygnał odebrać. Wejdź do S G Kerbola. Kerbol to jest chyba słońce? Samotny satelita. Wprowadź na orbitę Kerbina sondę. A. Jakiegoś satelitę będzie trzeba zrobić. Idealne koło. Dobra, zrobię sobie jeszcze tą misję idealne koło.
Między dziewięćdziesiąt dziewięć a sto jeden kilometrów. A, no to chyba zrobię sobie to też tą, tą rakietą, co lądowałem przed chwilą na Księżycu. Nie, to nie ta. Aha, nie zrobię, bo ona się nie zapisała. Zapominam zapisywać zawsze. Liczę, że się same zapiszą. No dobra, ale tą też, też da radę. Dobra, powinno być ok. I start. Nie wiem, po co ja się przechylam tak szybko. Tu już mam około stu kilometrów. Wolno przyspiesza ten silnik. Ale styknie chyba. Tu już mam sto siedem w apoapsie. Aha, tu mam nawet wyznaczoną ten. Wyznaczony mam chyba... A nie, nie mam. To co to jest w takim razie? Za linia taka biała. Nie wiem. Ej, jak ktoś wie, co to jest, to dajcie znać. A, to jest chyba orbita tego. Orbita tej części, dobra. Nieważne. Idę do A P i przyspieszam tak, żeby periapsa była między dziewięćdziesiąt dziewięć a sto jeden. Załóżmy, że dziewięćdziesiąt dziewięć i pół to zostawię. Ok. I teraz lecę na, na drugą stronę. Lecę na periapsę. Ok, tu muszę przeskoczyć. I teraz muszę zwolnić, żeby apoapsa mi się też gdzieś do stu zmniejszyła. I powinno, chociaż pewnie jak tu zwolnię, to mi ta periapsa wyskoczy. Mogę dać trochę więcej. Chyba że zwolnię lekko za nią. No chociaż w sumie tak mocno nie spada aż.
No i klasa. Misja zrobiona. No i co? I teraz jeszcze wrócić na ziemię. Okej, mogę w sumie teraz wszystkimi silnikami zwolnić. Aha, a czemu one nie były odłączone? Nie wiem. Dobra, spróbuję spaść pionowo w dół. Mam nadzieję, że przez to nie zepsuję sobie misji. Tu mam jeszcze kilometr, a tu mam tysiąc siedemset. Ej, ale jestem głupi. Przecież ja teraz nie zwolnię tak. A, chociaż zwalnia. Dobra, może się uda. Ale ja mam siedemnaście kilometrów. Ej, nie no, dobra, uda się. Już się bałem. Otwieram spowalniające. Przyspieszam trochę. Okej, wypuszczam zwykły. Ej, co to jakaś pustynia? No i się udało. Chociaż nie wyglądało to za ciekawie. Odbieram misję. Dzięki, nauko. A, i kolejna wskoczyła jeszcze. Wejść na orbitę wokół Kerbina mającą... Aha, to jest ta, ta sama misja, tylko inne wymagania jakby. Okej, odbiorę sobie jeszcze jakieś... Yy, zbadam coś w sensie. Więc tak, chyba zainwestuję po prostu w mocniejszy silnik, większy zbiornik i może te konstrukcje, żeby właśnie jakieś sobie już robić yy, bardziej zaawansowane te rakiety, a nie taką kłodę. Jedną wielką. Biorę. No i chyba tyle. A wezmę też to dokowanie. Może jakaś misja będzie, żeby zadokować. I... A, to tu też wezmę. I to też. System manewrowy. I to też. Okej, no i to by było na tyle. Yy, Okej, te kolejne misje, no to już standardowo kolejnym razem, bo to już jest coraz ciężej. Ta wydaje się bardzo ciężka. Nie wiem, co tu będzie do zrobienia jeszcze. Yy, zagłębię się, jak będę je robił. No i co, to tyle. Dzięki za oglądanie. I narka.